Hejka wszystkim, witam was serdecznie ponownie w moim życiu i powiedzmy sobie szczerze, dzisiaj był pierwszy dzień szkoły, tak normalnie, żeby pójść, i co? I postaram się wam, nie wiem, opowiedzieć, co się działo dzisiaj, tak pokrótce, bo było naprawdę śmiesznie.
My heart goes bum, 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 bum.
Ogólnie to jak kogoś interesuje moje życie i jak możecie zauważyć, istnieję, żyję, przeżyłem ten pierwszy dzień w szkole, wow, niesamowite, co nie? Ale muszę wam powiedzieć, że tęskniłem za osobami, z którymi chodzę do szkoły, bo jednak to jest takie szczere, że 2 miesiące nie widzieć kogoś i za nim tęsknić i to jest takie wyczekane spotkanie z daną osobą, z danymi osobami i właśnie to było tak samo w szkole. I wracając może od początku, wstałem sobie rano jak normalny człowiek, jak cywilizowany człowiek w cywilizowanym państwie, no powiedzmy, że cywilizowanym państwie. No i idę sobie, wstaję, patrzę na telefon, a tu 7 rano, a miałem dopiero autobus o 9, więc pomyślałem sobie, a niech to kurza blać, no to i muszę jednak coś sobie zrobić, porobić, więc postanowiłem, że zobaczę tam jak zwykle social media jakieś, sprawdzałem sobie z rana, wysłałem dni i zobaczyłem sobie Gmaila. Wow, stałem się partnerem YouTube'a i mogę stawiać reklamy, więc witajcie reklamy, i więc będziecie oglądać teraz reklamy na moich filmikach, więc nie przejmujcie się tym, to tak już będzie. No i nie wracając, w ogóle mam tutaj, nie wiem, czy to będę musiał oznaczać coś czy co, ale mam tutaj bluzę od Highlands Reach, może wam pokażę. Tak, i jeśli chcecie kupić sobie taką lub inną, to zapraszam was na mojego Instagrama, _gontarsky, i tam możecie zobaczyć też tą firmę Highlands Reach. I z kodem rabatowym, macie ode mnie kod rabatowy 15% na wybrany asortyment z kodem _gontarsky. Tutaj zrobię tak, żeby się wyświetlił. I naprawdę materiałowo mają super bluzy, bo jest przewiewna. W ogóle mi dzisiaj nie jest ciepło i siedzę w niej w domu. Zamknąłem okno, zamknąłem drzwi, żeby nic mi nie hałasowało, ale jednak jest, powiem wam, naprawdę chłodnawo w niej, jest przewiewna po prostu.
Wracając. No i podawałem te reklamy i tak dalej, i tak dalej. Bardzo się ucieszyłem, bo to coś nowego dla mnie. No i ubrałem się do szkoły, zjadłem sobie coś, zrobiłem sobie kawę, bo jak wiecie, bez kawy nie przeżyję. I w końcu nadszedł ten czas, że miałem pojechać sobie do szkoły. Pojechałem sobie do szkoły normalnie autobusem, nie było tłoku, wow, o godzinie 9 nie było tłoku, co było dziwne, bo zwykle był. Ja z tego co pamiętam, zawsze jakoś tak w pamięci mi zostawało, że ten tłok zawsze był w tym autobusie, tramwaju, metrze. I wchodzę sobie tam do metra, jadę dalej, jadę dalej, usiadłem sobie w metrze, jadę sobie tam na stację, którą mam wysiąść. Oczywiście po drodze spotkałem koleżankę i rozgadałem się z nią i prawie przeoczyłem stację metra. No i wychodzę z tego pociągu metra i widzę tutaj policjanci stoją przy bezdomnym. Jezu, tak, przy takich sytuacjach mi strasznie smutno się robi. No i idę dalej, dalej, dalej. Wychodzę na dwór i nagle siupnęło zimnem. Tak się zrobiło zimno, że myślałem, że tam umrę, że mnie zawieje czy coś, ale szybko zobaczyłem, że przyjechał mój autobus i pobiegłem na niego. I pojechałem do szkoły, przywitałem się z pierwszą osobą, rozgadałem się z nią totalnie, było naprawdę super. No i zaczęły się pierwsze lekcje, słuchajcie. No co, nie będę wam opowiadał, co się dzieje na lekcjach, bo to norma, zawsze jest śmiesznie, zabawnie. Potem mieliśmy też głosowanie na przewodniczącego szkoły, no i mi tam nie zależało, powiem wam, żeby być przewodniczącym. Nie ciągnie mnie do tego jakoś, więc zostali tam wybrani, wybrańcy zostali wybrani, masło jest maślane, jak zawsze. Potem mieliśmy pseudo WF i w sensie mieliśmy zastępstwo, nikomu się nie chciało ćwiczyć, więc bo to był pierwszy dzień i tak jakieś tam zasady miały być czytane, więc poszliśmy na boisko, podbijaliśmy sobie piłkę, wróciliśmy do szkoły. Więc tak szybko opowiadam, żeby zdążyć, to znaczy muszę wyrobić 10 minut, więc potem było zabawnie, bo mieliśmy zajęcia z nową nauczycielką, było super i potem zacząłem wracać, słuchajcie. I teraz ma mini story time, bo jadę sobie tam na metro i sobie patrzę, schodzę, schodzę korytarzami, patrzę sobie na wprost i widzę, cholera jasna, metro moje kursuje tylko od Kabat do Słodowca, więc jej, pomyślałem sobie, super, będę musiał się znowu przesiadać kilkanaście razy, żeby dojechać na swoją wieś. Więc powiem wam tak, pierwszy dzień i już od razu, żeby metro się psuło, albo nie wiem, żeby... Mam nadzieję, że nikt się nie zabił.
No nieważne. I powiem wam tak, no sytuacja była taka, że jechałem załamany, oczywiście na Instagramach, na Snapach już oczywiście oznajmiłem wszystkim, że oh my god, metro się zepsuło, ale okazało się potem, że na dworcu gdańskim, tak jakby, to tam stacji metra możecie sobie zobaczyć, nieważne. Maszynista metra powiedział, że metro jest okej, że już dojeżdża do Młocin do końca i byłem super zadowolony, że jej, nie będę musiał się przesiadać. Wychodzę z tego metra, od razu biegnę na tramwaj, bo oczywiście wiem, że zaraz mi ucieknie. Biegnę, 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 zamykają się drzwi, a ja do środka. Wpadłem na jakiegoś faceta, byłem przerażony. No oczywiście spetryfikowany zostałem wzrokiem. No i co? I jeszcze spotkałem koleżankę w tramwaju, którą pozdrawiam, Weronikę. I kurna mać, oczywiście taki tłok w tym tramwaju, ludzie, w ogóle ludzie z tego metra wysiadają jak takie kuny w agres. Słuchajcie, to nie jest wyścig szczurów. Naprawdę wszyscy zdążą, wszyscy znajdą miejsce, wszyscy usiądą, wszyscy staną tam, gdzie mają stać, a nie po prostu jak dzikusy rzucają się jak te dzikie kuny w agrest na te miejsca. Boże, ja próbuję, ludzie wysiadają, a to już się rzuca na te miejsca. Po prostu jakby nie mieli miejsca w domu, jakby po prostu siedzenie w tym metrze im nie wystarczało. Przecież przed chwilą siedzieliście w metrze, dlaczego nie możecie normalnie jak ludzie wejść do tego metra, spokojnie, usiąść, zająć miejsca, może komuś ustąpić, może ustąpić osobie z chorą nogą, jak to się okazało dzisiaj w tramwaju, że chora osoba z chorą nogą nie może usiąść na miejscu dla niepełnosprawnych. Jak się zaczęli kłócić, to hit. A jeszcze mi się ta sytuacja właśnie przypomniała. Ta koleżanka była na początku tramwaju, ja byłem na końcu, nie miałem jak przejść do tego początku tramwaju, więc uznałem, że zostanę na miejscu i jej po prostu pomacham, ale machałem jej i mi nie odmachała. Smutno mi się zrobiło. No nieważne. Ale dobrze mi w tym czarnym, Jezus Maria. No i powiem wam tak, umówiłem się jeszcze z tatą. Jezu, to jest jak po prostu daily vlog w skrócie, może tak nazwę. No i umówiłem się jeszcze z tatą, że zjemy sobie jakiegoś Chińczyka czy coś. Ja powiedziałem okej. I musiałem stać 20 minut na przystanku, aż tata powie mi, że podjechał. A tak naprawdę potem wyskoczył na mnie, ja tak przerażony, co się dzieje, jakiś facet do mnie podchodzi, tak nagle i okazało się, że to mój tata.
Byłem przerażony, zirytowany, nerwica mnie wzięła, stres, beznadziejność, bezsenność. No i nieważne, poszliśmy do samochodu, zamówiliśmy Chińczyka, zjadłem sobie Chińczyka. Pojechałem do domu i sobie usiadłem i pomyślałem, kurde, przepiszę zeszyt do polskiego i sobie właśnie tutaj czeka mój zeszyt do polskiego z drugiej klasy i z pierwszej klasy, bo zacząłem z pierwszej klasy, ale uznałem, ała, że to bez sensu, więc postanowiłem, że jak to nagram i obrobię, to po prostu przepiszę ten zeszyt. Chryste Panie, za szybko mówię. No i co? I postanowiłem, że wam opowiem, jak minął mój dzień, tak jakby, no bo nie ukrywajmy, moje dni są nudne, śmieszne, zabawne, żenujące, żenada płynie z moich ust. Po prostu jeszcze przywitałem się z tymi wszystkimi osobami, ale wiecie co, to widać, jak osoby niektóre tak patrzą na przykład na ciebie z pogardą, albo zaciekawieniem, albo tak wyśmiewczo, to po prostu widać, więc słuchajcie, miłujmy się, po prostu nie no, może inaczej. Ślijmy do siebie miłość. Pewnie już zagubiliście się w mojej mowie, co ja w ogóle gadam, co ja w ogóle mieszam wątki. No ale cóż, w opowieściach nie jestem dobry, ale jednak próbuję. No i co mam dodać? No, w szczególności, że dzień mi minął super. Mam nadzieję, że wasze dni też tak mijają. I tak, i zapraszam was wszystkich do opisu. W opisie znajdziecie potrzebne informacje, o które zadajecie pytania, czy robię montaż, czy tam muzyka i tak dalej. W opisie znajdziecie też Instagrama, Snapa i inne tam social media, które znacie. Możecie zostawić sobie subskrypcję, nie wiem, dzwoneczek, lajka, motywacja super jest. No i ja się z wami żegnam. No nie wiem, co mam mówić. No papa, kocham was. Trzymajcie się.